Countrybale mają już jedenaście lat. Jest to dla fandomu swego rodzaju dekadenckie wydarzenie, które warto zapamiętać na przyszłe lata. Póki co trzyma się bardzo dobrze i zdobywa nowych zainteresowanych. I z takiej okazji została jakże poinformowana społeczność o nowej grze Countryballs Heroes, jednakże na Steamie będzie dostępna dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ciekawostka dla ciekawskich. Najważniejszy jest fakt, że nie przestaje być oryginalnym fandomem od początku jego powstania. Dzisiaj z okazji Mikołajek przygotowałem dla was prezent w postaci kolejnego oczekiwanego odcinka z Countrybali, mianowicie z Kabekitu. O czym dokładnie? I kim jest ta postać z lewej strony miniaturki? Zapraszam do oglądania. Aby lepiej zrozumieć późniejszą kwestię, wróćmy szybko do podstawowych informacji dotyczących genezy komiksu Countrybali. Wiemy, że pewnego dnia użytkownik o pseudonimie Wojak podczas użytkowania na Krautchanecie pisał łamaną angielszczyzną do brytyjskiego użytkownika o pseudonimie FALCO, że polskie kobiety są najlepsze na świecie i tak dalej. FALCO, oburzony jego słownictwem, narysował rysunek, który teraz wyświetla wam się na ekranie. Po tym, jak opublikował na swoim koncie i w szczególności do Wojaka, pozostali zaczerpnęli pomysł na nową serię memów, które się tworzyły, tworzyły, aż wyszły na YouTube, a z tego fandomu wyszła nowa grupa komiksów, czyli Country Humans, ale to już nie o tym. A co jeśli wam powiem, że historia tego mema sięga jeszcze dalej wstecz, dalej o kolejne dziesięć lat, do czasów końca dwudziestego wieku? Co tam się wydarzyło? I co mają wspólnego Countrybale w tym czasie? Moi drodzy, ma to ogromne znaczenie. Znaczenie, które rozwinie przeszłość Falka oraz bohatera dzisiejszego odcinka. Domyślacie się, kto to? Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Rok, kiedy to włoski animator Bruno Bozzetto stworzył kreskówkę, a klatka z tej kreskówki wyświetla się wam teraz na ekranie. Zaskok, prawda? Cóż, ja też byłem wielce zaskoczony tym faktem. Ale co możemy powiedzieć o człowieku w tej sprawie? Na Polandball Wiki jest napisane, że stworzył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, jak się okazuje na Flashu, kreskówkę o nazwie Włochy kontra Europa. Co ciekawe, Bozzetto ma swój kanał na YouTubie, a wspomniana animacja tam oczywiście jest. Film, co ciekawe, został przesłany w dwa tysiące dwunastym roku, czyli ponad dekadę czasu.
Link oczywiście znajduje się w opisie. Na Wikipedii można poczytać co nieco o jego karierze jako dyrektor animacji, ale najważniejsze w tej kwestii jest jego biografia i jego ostatni akapit. Cytując: w ostatnich latach Bozzetto zmienił animację z tradycyjnej celi w kreskówki Flash, w szczególności z nagradzaną Europą i Włochami, dowcipnym i eleganckim graficznie komentarzem na temat europejskich i włoskich atrybutów społeczno-kulturowych. Ten komiks był również inspiracją do stworzenia mema Poland Ball. Więcej o Bruno Bozzetto? Link w opisie. Ma także swoją własną stronę internetową. Tam znajduje się zbiór informacji o kreskówkach, shortach internetowych i tak dalej. W tych shortach można napotkać na wyżej wspomnianą kreskówkę, czyli Włochy kontra Europa. Co ciekawe, można do niego napisać osobiście. Link do strony również macie w opisie. Podsumowując i łącząc nasze fakty, Falco mógł pamiętać o tej kreskówce. Zresztą nie mamy na to twardych dowodów. Ale jest opcja, że wymyślił ten komiks, nie wiedząc jednak o twórczości samego Bozzetto. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś więcej o przeszłości fandomu, którego bardzo uwielbiamy. Wyświetla wam się teraz ankieta i dajcie znać, czy wiedzieliście wcześniej o tej kreskówce, jak i o samym Bruno Bozzetto. Na koniec chciałbym, żebyście jeszcze odpowiedzieli na jedno proste pytanie w komentarzach. Co was najbardziej irytuje w Countryballach? Wasze komentarze posłużą się do następnego odcinka z CbCitu, a im więcej odpowiedzi będzie, tym dłuższy i ciekawszy będzie odcinek. Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, suba i oczywiście pozytywny komentarz. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Siódemka!